Witam serdecznie na kanale Fiat 125p Klasycznie. Dzisiaj jesteśmy u Pana Tomka ponownie. Specjalnie nagrywam, zobaczcie wyjazd. Zobaczcie, czym Pan Tomek dzisiaj wyjedzie do nas. Patrz, coś pięknego. Coś pięknego. Dzień dobry, witamy Panie Tomku.
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj niezła perełeczka, że tak powiem, na naszym kanale. Fiat 125p, tak zwany Bartoś, od Pana Tomasza Szczęsnego. Tomasz Szczęsny cały, że tak powiem, projekt budowy tego Fiata robił. No, Pan Tomasz wie więcej na ten temat jak najbardziej, więc Panie Tomku, prosimy.
Tak, jest to replika rajdowego Fiata 125p z połowy lat 80., tak zwanej wersji Bartoś, od nazwiska Jacka Bartosia, ówczesnego szefa od Ośrodka Badawczo-Rozwojowego FSO. Było to zrobione na mocno zmodyfikowanym silniku Poloneza, żeby ożywić rajdy w siermiężnych latach 80. Nie było pieniędzy na dwuwałkowe silniki Fiata. Zostało to zrobione, tak jak mówię, na mocno zmodernizowanym silniku Poloneza. Plus dodatki oczywiście. Tam na początku montowane były skrzynie polskie, później skrzynie Colotti. No w zależności od możliwości. Szpera w moście. Tutaj jest taka najbardziej doposażona wersja, czyli ma
No tu stricto pod rajdy, tak? Mówimy, tu jest E1600 silnik, nie?
1600 silnik, tak.
Grupa, jak widzicie, FSO po Sport, tak, żeby nie było.
Tak, jeszcze wtedy nie produkowano wtedy jeszcze silników 1.6 Poloneza.
Mhm.
To były silniki rozwiercone z silników 1500.
Tak, także tak wygląda perełka w posiadaniu pana Tomka. Piękny stan. Już niektóre osoby widziały tego Fiata na niedzieli klasycznie w Będzinie. Dwukrotnie chyba pan Tomek był, nie? To jest tak dobrze pamiętam.
Tak.
No, także piękny dźwięk. Mieliście okazję zobaczyć, jak pan Tomek nim wyjeżdżał z garażu. Zachowany 100% w oryginale, tak jak pan Tomek Szczęsny go całego zrobił.
Możecie też jak najbardziej o tym Fiacie reportaż zobaczyć od pana Mikiciuka, tak? W programie TVN Turbo,
Tak, tak. Jest dużo informacji na temat tego auta.
tak, Legendy PRL-u, bo też akurat był u pana Tomka i nawet przejeżdżał się nim jako pasażer i widać, co ten Fiat po prostu potrafi robić. Postaram się wam linka wkleić z tego odcinka, żebyście zobaczyli, jak to zasuwa, że tak powiem, po polskich drogach i na rajdach, jak tym można jeździć. No autko nietuzinkowe, 80 tam był piąty chyba rok, jak dobrze pamiętam, tak.
85 rok. Oryginały wyprodukowane w ilości 12 do 15 sztuk według różnych źródeł, pomiędzy 83 a 85 rokiem, ale to wszystko niestety nie ma takich stuprocentowych potwierdzeń.
Mhm. Tak, to mamy cały czas replikę, nie?
Czego się nie przeczyta, tak, czego się nie przeczyta, to trochę inne informacje wychodzą.
Tak, tak, tak. Mhm. Wejrzymy do środka, bo tak powiedziałem, wszystko zrobione pod rajdy, więc tu tak mówię, jest klatka. Możemy otworzyć?
Oczywiście.
O, otwieramy, zobaczcie. Tu wszystko klasyczny Fiat, tak? Drzwi, wszystko klasyczny Fiat, deska tak samo, ale już mamy, jak widzicie, klatkę całą. Wszystko specyfikacja zgodna do rajdów. Siedzenia ładne kubełkowe przeszyte z napisem FSO. Oczywiście tutaj zestaw wskaźników. Także tak to wygląda cały czas w oryginale, tak był zbudowany, tak jest cały czas użytkowany. Tak wspominaliśmy, skrzynia Coletti, czyli bezsprzęgłowa.
Bez, tak, to jest bez synchronizacji skrzynia.
Mhm.
No trzeba umieć tym zmieniać biegi.
No jeździć, bo tak pan Tomek tu już kiedyś wspominał, tym się nie da jeździć na wolnych obrotach, jest problem wyjechania nawet z garażu.
Tak. Tak, jazda w korku czy w czymś takim to nie jest nie dla tego samochodu.
Tak. Tak. Tak, tu mamy oryginalne wszystkie reklamy, tak, sponsorów, co wtedy były.
Tak, no bo takie musiały być.
O tym też trzeba wspomnieć.
Takie musiały być wychodząc z FSO, taka była mowa.
Tak. Zabezpieczenia typowo na klapie wszędzie, tak jak powinno być odnośnie właśnie sportów wymagania. Wlew paliwa po prawej stronie. Szyby, jak widzicie, też mają tu zabezpieczenia, uszczelki wszystkie. Mamy podgląd właśnie do bagażnika, jak to wszystko wygląda. Wlew paliwa po prawej stronie. Zbiornik poniżej, czy w miejscu koła zapasowego. Tu jest wszystko czyściutko. No, coś pięknego, nie? Piękny w ogóle egzemplarz. No, ładny układ wydechowy, oczywiście tam nie będę się schylał niżej, ale szpera była wsadzona, nie? Tam jest wzmocnienie też na całym po prostu, na moście, nie?
Tak. Tak, jest też most jest wzmocniony, natomiast jest jeszcze drążek Panharda oczywiście, żeby to się nie przesuwało.
Mhm. Mhm.
No i układ wydechowy pełny z kwasówki, ale z jednym tłumikiem. Tak to wychodziło.
O, czyli przeletowy z jednym tłumikiem, tak, tak.
Czyli nie jest cichy.
Nie jest całkiem, nie? Żeby było, musi być jakiś tłumik i tylko jeden jest, no, okej.
Tak. A tylko jeden tłumik.
Super autko. Super autko, taki rodzynek, naprawdę rarytas, ino go chować w garażu <laughs> i pielęgnować, bo naprawdę piękne autko w pięknym stanie.
No. Tu jeszcze pan Tomek Szczęsny również miał inne pojazdy w swojej kolekcji, żeby było jasne. Też ścigał się w grupie FSO Sekcja, tak jak mówię, chyba z panem Marianem Bublewiczem, dobrze pamiętam?
Znaczy on nie jeździł w samym FSO, on sam na przykład budował taki sobie samochód, nie udało mu się kupić.
Tak. Tak, miał też Maluszka, nie, zbudowanego i Poloneza też.
A to już później, tak, jako repliki, tak, to był zbudowany Polonez 2000 Turbo Coupe, 2002 chyba Polonezy inne, no jeszcze kilka innych autek, między innymi Citroen.
Mhm. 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 Też Citroena miał. O, a to tego właśnie nie widziałem w ogóle.
Citroen 2CV, o ile się nie mylę. Znaczy budowany, nie wiem czy dla siebie, czy dla kogoś, ale budowany.
Mhm.
Też był jakiś odcinek w mediach.
Zobaczcie, wszędzie są te reklamy, tak jak powinno być. W pięknym stanie. Otworzymy, zobaczymy tą tabliczkę, tak?
Pewnie.
Bo w środku jest tabliczka insygnowana od pana Tomasza Szczęsnego, że go zbudował w którym roku. Tak to się kiedyś budowało, takie pojazdy i naprawdę zobaczyć taki pojazd z bliska, na żywo, to jest naprawdę wielki zaszczyt. To nie jest, że ktoś sobie po prostu w garażu, że tak powiem, zrobił to, co mu się podobało. No i zobaczcie, tak to wygląda w komorze silnika. Tu wspominałem Wam o tabliczce, kto go zbudował, w którym roku. Silnik, tak jak mówiliśmy, przeszedł gruntowne przeróbki, żeby było na 1600 więcej w zasadzie mocy trochę. I mamy tu nawet podpis, kto ten silnik wykonał.
Krzysztof Zagrodzki. Jeden z dwóch mechaników z początku lat 80.
Tak. Krzysztof Zagrodzki w końcu. Odszyfrowaliśmy, <laughs> kto to zrobił.
Tak, tak.
No.
Tak, z ABR-u.
No i komora wygląda po prostu jak nówka z salonu, tak? Jak nówka z salonu, nie? A tu jeszcze z drugiej strony, nie? Cośmy rozmawiali, tu właśnie w aparacie zapłonowym nie ma przyspieszacza, tak? Cośmy tego podciśnieniowego, więc tu o, widać teraz takie drobne zmiany na korzyść oczywiście tego Fiata.
Podciśnieniowego, tak. On chodzi w zakresie 5 do 7 tysięcy obrotów, także on nie potrzebuje tego.
Mhm.
W zwykłym aucie no
Mówię, użytkowanie teraz tego Fiata na drogach, czy tak powiem, publicznych, no w czasie tam świateł, korków, to jest troszkę męka, <laughs> bo on nie lubi niskich obrotów, nie?
raczej jest to przydatne.
Ale naprawdę autko jest sztos, nie? Naprawdę autko sztos. Także gratulujemy, panie Tomaszu, pięknego samochodu w swoim, że tak powiem, swojej kolekcji.
Dziękuję.
A ja, zobaczcie, udało mi się coś takiego zdobyć. To jest wisiorek do tego Fiata. Proszę bardzo, to ode mnie.
No, dziękuję, dziękuję bardzo.
Tak, coś takiego fajnego do przyklejenia do wisiorka, bo Fiat jednak 125P, chociaż niektórzy mówią FSO już 1500, no bo silnik Poloneza.
Tak, to już 83-85 to już były FSO 1500.
Tak, to tak. To już mówię FSO, ale dla mnie zawsze dusza, bo mam podobnego też, jakby nie było, to jest Fiat cały czas 125P, tak, to się nic nie zmienia, oprócz silnika i innych podzespołów.
Tak.
Także piękny, piękny pojazd i zapraszam również za niedługo. Postaramy się z panem Tomaszem zrobić wam jakiś reportaż, taki powiedzmy instruktażowo-poradnik, tak bym to nazwał, gdzie, w jakich pojazdach, co możecie sobie, że tak powiem, zmodyfikować. Oczywiście to wszystko wymaga sporo, że tak powiem, poświęceń, informacji, techniki, a żeby to wszystko dograć, zrobić, bo naprawdę tego jest bardzo mało na rynku, jeśli mówimy o części. Jeżeli ktoś chce zrobić przełożenia, bo tak mówiliśmy w poprzednich filmach u pana Tomka i w Polonezie Traku, i w Polonezie w tym przejściówce mamy silniki dwulitrowe, tak, na dwóch wałkach rozrządu. O, kotek znowu przyszedł, zobaczcie, ostatnio była furora z kotkiem, <laughs> taki cichy, cichy bohater drugiego planu. No, także kotki lubią tutaj przychodzić, właśnie podziwiać te maszyny również. Dobrze, mała zapowiedź, także co na przyszłość będzie, na pewno będziemy jeszcze raz u pana Tomka gościć. Mam nadzieję, że nie raz, bo tak mówicie, pojazdy są przepiękne, w przepięknych stanach, w stanie technicznym, może będzie zadbane, wyglądają jak nowe i to każdy po kolei, który pan Tomasz ma, więc spotkamy się również dla Was i parę słów opowiemy o zagadnieniach technicznych. Także dziękuję panie Tomku na dzisiaj za poświęcony czas, za parę informacji, za pokazanie tego pięknego Fiata.
Dziękuję również.
Jakby nie było troszeczkę nutka historii, tak? Bo jakby nie było, nie wiem, czy on w ogóle się gdzieś ścigał? Chyba nie kojarzę, bo jakiś właśnie, tak,
Ten samochód nie, natomiast no, to są już stare samochody, tego szkoda po prostu, żeby się rozbić albo coś takiego.
bo tak, no też właśnie, ale nie pamiętam, żeby gdzieś jeździł właśnie w rajdach, nie jakiś właśnie, no.
Natomiast w latach 80. jeździły te auta. Wielu kierowców jeździło tymi samochodami, no bo one były dostępne jako tako.
Tak, tak. No właśnie, mówię, ten egzemplarz nie pamiętam, żebym w ogóle gdzieś jeździł, pamiętam ten odcinek z panem właśnie Mikiciukiem, też się zachwycał tym pojazdem i widać, że jest naprawdę czym, tak? No. Dobrze, jeszcze raz dziękujemy serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. W takim razie w następnych odcinkach. Jak najbardziej polecam kanał Fiat 125p Klasycznie za lajkowanie i dziękujemy serdecznie i za wszystkie komentarze. I do zobaczenia, do usłyszenia do następnego odcinku.